A ich synem tej córki i tego dziadka jest pies. No, obojętnie.
Nie, syn ukrywa się w Anglii, w Didcot.
Tak, tak. W Ditkociu się mówi. W Ditkociu.
W Ditkociu.
W Ditkociu.
Że co? <laughs>
W Ditkoku, no.
Graj tu piłkę do mnie.
Dobra, lecim z koksem.
Lecim.
Dobra, a jak ja teraz gram?
Jeszcze 4 punkty potrzebujemy, żeby się utrzymać, tak?
A, mam lewą. Dobra.
Czekaj, bo ty jesteś na dole, ja jestem na górze, odwrotnie.
To nalajcie.
Ha!
I teraz! Oj, oj, oj.
Aj, pierwszej rzucałem.
O! Ha! Już jadą. Ha!
Już zesrała się kukułeczka.
Patrz, szeroko idą.
Idź, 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 środek, środek, zostań.
Jaś. Tyle mu, tak jest. Będzie mieszał.
Co sobie mieszać może to...
O, ale jaki...
O!
On sobie...
O!
Człowieku, on sobie to może mieszać głową
Stanley Mode.
Chciałem powiedzieć właśnie, że to Stanley strzelał.
bigos co najwyżej.
Głową bigos.
Ej ty, ale nie graliśmy już z nimi dziś?
No tak wygląda właśnie.
Jakaś taka podobna nazwa.
No, graliśmy, tak, są te jołopy, co podają sobie piłkę.
A to nie byli ci... A to nie...
Tak, to oni?
Ci... Tak,
A, oni najpierw
Tak.
chyba tak.
są.
Tak, ci tę piłkę do Chelsea podają.
Tam jakiś Roman... Tam jakiś Roman gra, to muszą być oni.
<laughs>
Roman!
No, za późno.
Aj, chyba spalony.
Aj.
Prost. Strzelaj! Rudy sędzia, no.
Kurde, dużo nie brakowało.
Drewutni.
Marian, uspokój się.
Tak, ale teraz mają więcej grajków do grania.
Chyba.
Wcześniej był jeden.
No
No.
<laughs> Teraz mam dwóch.
Nie mógłby się.
nie mógłby się
No.
Co ten mnie przepchał?
Galede.
O!
Co to?
Nie wiem.
Też chciałbym to wiedzieć, Stefan.
Tak jest.
Pięknie
O mój
Ale to spaj to ma
spaj.
Boże.
zagrania.
Chłopie,
Dobre
O,
twoim idolem...
spaj! Na dół, na dół!
na dół. O!
No przecież widzę, widzę i grym.
Twoim idolem musiał być Hajto. No po prostu ja w to nie wierzę, nie?
Ojejejej, dobre Jancio.
No strzał był średnio dobry.
Musiał być po prostu Hajto.
Ja nie wiem, czy to było dobre.
No zagranie było dobre.
Które zagranie było dobre?
Ble, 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 ble.
Kosa. I don't know.
To już wiadomo, kto podkładał dźwięki tym głos w
Ble, ble, ble.
Nie ma spalonego?
Raymanie.
O, to powinien być spalony.
No.
Kurde.
O, to powinien być spalony. Moim
No
A ten co robi
zdaniem.
właśnie, nie? Czy nie?
jeszcze mnie prawie uderzył.
Pokażcie mi powtórkę. No z tego to my nie zobaczymy, ale moim zdaniem to był spalony.
No. Moim zdaniem też był spalony, jakby.
To teraz zobacz.
Kurde.
No teraz na pewno. O!
Dużo zobaczył.
Ale wiesz sobie zastanawiam, jak sobie piłkę podają,
A nie, chyba Hardline'a będziemy grali.
To ci
zamiast
Ta, nawet.
sami.
każdy kryć swojego, to nie wiem jak to jest, żeby na zawsze jeden wolny u nich jest.
Tak, to ci sami.
A.
To są ci sami, co pierwszy mecz graliśmy.
Da.
Tak, tak.
Oj, to było
Oj,
No nie idź do
widać, to
oj, oj, oj.
niego.
było zbyt czytelne.
Idziecie sami do siebie i jeszcze piłkę podajecie. Nie?
No.
Co tam Filipos miał teraz zrobić na dole? Przecież kurde nic by z tym nie zrobił. Tą piłkę zabrał jakby chciał, nie?
Dobra, tam. No teraz mają więcej Greków zdecydowanie i to bardziej ogarniętych.
Ciężko powiedzieć.
Czy ci sami, ale nie ci sami.
Dawaj, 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 aj.
Dobre. Oj, oj, oj.
To się, kurde, ci się
A nie ma
Ciutas za mocno.
zatrzymał. Zatrzymał ci się gościu, nie? Wow! A czemu tak? No dobra.
Czemu tak nieporówno?
No właśnie.
Trzy sztaby dla mnie, jedna dla ciebie.
Kuźwa. Ciebie.
No i każdy swojego niech weźmie. Kurde, każdy swojego niech weźmie. No, tyle zawodników. I to oni nie rozegrają tej piłki.
Oj, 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 ale spalony.
Ojoj.
Co to było?
Nie wiem, ale druga sytuacja, gdzie jest naprawdę
To jest.
Ale ładnie go złapał teraz.
wątpliwy spalony jak dla mnie.
To, no.
Naprawdę wątpliwy.
Ale spaj dziś.
No a do kogo?
Dzięki.
Do kogo?
Jeszcze go a już myślałem.
Ja z chęcią podam.
Masz spaj.
No leć tym zielonym knyflem.
O, dobra, strzelaj.
O, dobre, dobre.
Uuu.
On strzelił swoją drugą nogę, czy co to było?
Tony, to że ja ci podawałem, to nie znaczy, że masz strzelać jak ja.
Chyba swoje kolano strzelił lewe. Z prawej nogi w lewe kolano.
Chłopie, żeś ty
No, próbowałem
No właśnie.
sobie nogi nie urwał.
od razu z pierwszej, ja nie chciałem jej przyjmować, bo...
No, no, nie, nie.
Żeś ty sobie nogi nie urwał.
No kto wie.
<laughs>
Cześć, już gramy na czas?
Ja.
Gdyby to trafił,
Dobrze, tak jest,
O,
kurde, dajesz tam.
Stanley.
Stanley, dawaj.
O mój
No
Pomoż.
Boże, o mój Boże.
graj, no cisnę mu, nawet nie biegnę i daję mu, żeby podał, ciulas.
No, no, my wiemy.
Ty, tak zwane tyś widział.
Nie, no luz.
<laughs> Tyś widział.
A ciulas się wykona.
Nie, ty, bli, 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 bli. Pięknie. <laughs> Ha, go zrobiłem.
Nie, ale to zrobił.
Nie mnie, ja w tym nie uczestniczyłem.
Wszystko wina Spaja. Oj, oj, oj.
Paul.
No to z tym S na początku to się zgadza, ale niekoniecznie Spike.
Ojoj, szopki.
Ja.
Oj, oj, oj. Wcisnąłem za wcześnie, piętka poszła Aladony.
Ja kurde, no Filip wszystko widzi. Po prostu to jest tragedia.
Aj! Ty, nie głupie.
Nie wiem.
Karny.
Spalony. Uuu.
Ja, a.
Nie spalony.
Jeszcze spalony.
A ja nie wiem, czy siedzą ludzie na TS-ie, nie mam pojęcia.
Ale szkoda, no.
Carlos, chłopie, ty się nie umiesz też porządnie nazywać.
A, Carlos.
Roberto jeszcze może.
To? Ich piłka.
Tak, chyba
Sama.
Ich, bo spalony był.
Solorak.
Szwajczony.
O.
Co? Co chcesz?
Oj, chciałem.
O, dobre. Patrz, miesza, patrz, mu siatę założył.
Podejdź mu. Aj.
Ajej.
Lewy pomocnicek.
To ja. <laughs> Jeszcze nasza.
No jo, jak wcale, tak jest.
No walczę do końca.
Kurde, łapią od razu, nie? Tak jakoś dziwnie.
Mhm.
Ale to zrobimy.
Krzyknięci.
Złapał mnie tak, kurde. Ani się ruszyć, ani nic.
A już trzech do mnie przyszło. Co za matoły.
No ale przesuń go.
Aj! To nic nie przejdzie. Kurde, tylu na polu karnym niby. Jeszcze do tyłu poda pewnie cylinder. No, czujesz to? No już myślałem.
No to wafle są jakieś. No, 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 no.
I graj, uderz!
Był. Czemu żeś nie
O!
Na dół.
podał tego?
Ale na dole byłem sam, nie?
Ty samolubny dziadzie, no.
No, sam tam był.
Co za łajza. Widać, że to w Blood Boarda gra.
Ale strzał był, dobra.
Jancio, a nie, bo ty Jancio nie. Dony, stań tak na ten, na SP. O, dobra, dobra, ładnie.
Strzał był i tak, ważne to i to.
Oj.
No powiedzmy, że tak właśnie podałem.
O!
No, no i my idea.
Jest, dociśnij.
Chyba Golden Retriever.
Nie wierzę, że oni grają na czas, no po prostu nie chce mi się w to wierzyć, nie.
Tak jak w pierwszym meczu.
Nie, oni tak grają. To tak grali wcześniej, w pierwszym meczu też tak grali. Tylko że wiesz, że u nas, nie wiem,
Tylko że tym razem strzelili, no.
Ja pierdolę.
jakoś my biegamy każdy za, zamiast swojego tylko wziąć, to każdy, wiesz, jak się obróci, to zostań przy nim już, przy tym zawodniku.
Ale który jest czyj?
No, nareszcie coś gwiznął.
Nie, bo to lepiej zostać, tak mi się wydaje, bo oni grają taką podania.
Naspaja, tylko że mnie nie słyszy.
Oj.
O, dobre spaj, to było dobre.
Oj, fajne to było.
To mój tam się zablokował.
Ajajaj. Pingolem. No to tylko 1-0.
Uff.
I jeszcze niecelny strzał mają.
Jeden niecelny strzał.
Tak, mają 0 strzelnych strzałów i prowadzą 1-0. To jest po prostu idealne podsumowanie FIFA. Po prostu idealne podsumowanie FIFA.
Ale to jest mistrzostwo dosłownie.
Cześć, kochocisz. Naprawdę, no to jest idealne podsumowanie FIFA. 0 strzałów oddanych i prowadzisz 1-0. Nie, aplauza, po prostu aplauza. No. Pięknie, nie.
Jeszcze wpadła idealnie, żeby jeszcze od słupka się odbiła, czy coś.
Nie, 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 nie. W ogóle pójdziemy absurd dalej. Po kolejnej aktualizacji nie będziesz musiał grać w grę i wygrasz.
No super, to jest niecelny strzał, nie?
<laughs>
Tak. Aby wygrać mecz, wyślij SMS.
Tak, dokładnie.
No.
A nie wiem, gdzieś tu był Bagi, nie wiem gdzie on jest.
Zmył się. Chyba mu neta wywawa.
Uch.
Ajajaj.
A właśnie, coś tam z netem miał chyba.
Oj,
No, co za fuksy.
Prawie Jancioś. Prawie nam się wyszło.
Idź piłkę.
Ale ci powiem, że ostatnio mam w FIFA takie lagi. W PESie nie ma czegoś takiego, kurde.
Tak, tak, ale to jest od tego uaktualnienia z tym pieprzonymi transferami.
Tak.
Od tego momentu zaczęły się lagi. Naprawdę, ja wcześniej nie miałem lagów aż tak często, jak mam tutaj. To jest tragedia, nie?
Tak jest, machnij się.
Ja na przykład, kurde, nie mam żadnych lagów.
To też nie. Jak mnie wkurza
Ja też nie.
Chociaż czasami jak gram mecz, to się
taka gra.
Ale no właśnie,
zdarzają tam, czy trzeci, czwarty mecz takie.
a wcześniej nie było tego, nie było tego czasami, było rzadko.
Oj! Ej, no co?
Jest dużo, dużo częściej teraz są lagi
Jeszcze faul?
No i coś tam takiego mam, czasami takie mecze mam.
niż były. No.
I nie każdy zostaje przy
Dobre,
Dobre, ja masz ją!
swoim.
dobre.
No.
Ale szkoda, że grałeś od razu. Trochę za daleko byłem.
Zostań przy swoim.
O! Wiadomo. No szlak.
Ej, niepotrzebnie do przodu.
Nie, nie, ja chciałem to do linii, do boku dać, no ale...
No wiem jak tutaj to bywa.
A wyszło jak wyszło.
No, jak ja nie lubię takiej gry.
I zostań przy nim. Jak on poda piłkę, to zostań przy nim. Już nie biegnij do następnego, do drugiego, tylko zostań. Żeby nie oddał tej piłki.
Tony!
Co jest?
No, wciskam te...
Dony, ty śpisz czy co jest?
Nie, no wciskam podanie, on nic nie robi.
No dobra.
Co jest, kurde, z
Bo piłki nie ma.
O!
tą Fifą?
Jeszcze
Co za
A co
zablokował.
kurwa zjebana gra, nie?
to jest Clever Body Omega? Bo, no strasznie jest, to jest po prostu najgorsza FIFA od lat, moim zdaniem na 100%, po prostu na 100%. Jest tak niedorobiona w tej chwili, że to jest tragedia, po prostu tragedia.
Ale ci powiem, na początku nie było tak źle, ale po tych update'ach to jest...
Ja nie wiem, co to jest ten. Tak, tak, dokładnie, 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 co update, to się gorzej gra.
No ale to co update to gorzej.
Też mam takie zdanie. O, no, a, to oczywiście, no.
Aj.
Czemu miałbym zdążyć?
No to już tak, jest tam maj za chwilę, za nowa FIFA niedługo.
I ten sam syf.
Kombinują tam gówno.
<laughs>
Szczerze ci powiem, że ja chyba sobie odpuszczę FIFA. Całkiem.
Ja też, ja chyba PESA następnego kupię, a
Przynajmniej następną.
Peter!
nie FIFA.
Ale zobaczymy, bo oni w tym PS-ie dużo mieszają z roku na rok, więc może by też być różnie.
Kurde.
Zobaczymy, no.
Oni co roku inny PS robią, no.
Tak, bo tak raz jest lepiej, a później znowu jarają, nie?
Tak.
Ale...
Dokładnie.
No ale w tym roku PES to zjadł FIFA, także...
Kurde, no po prostu masakrycznie nawet. Jeśli chodzi o gameplay, to po prostu
Jeszcze musi odbijać.
Oj, za szybko.
Dobrze, że tych sędziów teraz poprawili chociaż.
Tak, ale widzisz.
Jancio!
O, czekaj, nie mówię nic.
No.
Pięknie.
Peter, Peter!
Ojej!
Aj!
Karny!
<laughs> Co go faulujesz?
Jeszcze karny! Karny!
Ja pierdzielę.
Karny.
I czerwona.
Zostaw piłkę. Ty zostaw tą piłę.
Ale bieda.
Ja nie wiem, co to jest Omegle, nie wiem, co to jest Clever, bo to jest, nie wiem. Ojej.
Ty, no
Oj, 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 oj.
Zdąży i tak.
my nie możemy tego.
No nie no, ciut za daleko.
Tak nie zdąży.
Połapcie po jednym. Odlaził.
A wracając do PS-a, widać, że Konami czyta.
Oj, shit!
Komentarze.
Miało być do ciebie, Peter!
Oj!
Przecież...
Nie, dobrze, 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 dobrze.
Dobre, dobre. Widać,
Te
To nie, to...
To znowu chyba z lewej, co? Znowu.
uwagi tych
A nie,
A co?
graczy, nie?
z
Jeszcze się...
tak, że
A to przepraszam.
Konami czyta uwagi graczy i to jest coś pięknego i wprowadzają te zmiany, które gracze chcą mieć w danej grze. To jest rewelacja, to jest po prostu rewelacja.
O,
Ładnie wpalił.
Takie podejście, gdyby miała FIFA, to by była bezkonkurencyjna w ogóle już całkowicie, a w tym momencie patrzcie, ile ludzi się przerzuciło na PS-a.
A, bo i tam kasę tylko na tych
No.
No, dla kasy też to fakt.
kartach chcą robić i to tyle tylko, wiesz, no.
No.
No,
Najlepiej jeszcze, żeby serwery u nich kupować na granie we FIFA.
O! Strzelaj!
Nie.
<laughs> Do wody!
Pięknie, super.
Jest ich moszek!
A, nie, to Cleverbot nie.
wczoraj widziałem filmik typa, który otwierał paczki w Fifie i wczoraj widziałem, jak właśnie w PESie mówi, nie wiem, o co tu chodzi, ja chcę tylko piłki otwierać, nie?
A.
No,
No ale...
No to aplauza, no to znaczy, że nie masz mózgu i tyle, no.
No.
Done, ale to pięknie widać po tym update'cie, jaki zrobiła FIFA EA, ile ludzi się przerzuciło na ten. Ilu youtuberów, którzy nagrywali, zaczęli
no dokładnie.
Tylko
nagrywać ten PS-a.
Ale wiesz, co jest najlepsze?
najgorsze,
Ja pamiętam, jak gadali, ale PS to gówno, FIFA
PS jest badziewny,
Co to jest
też, o
no.
PS?
tego wiesz, o
tak,
No właśnie.
to,
dokładnie,
Co to jest PS?
a zobacz, co teraz robią frajerzy.
dokładnie, dokładnie,
Wydymane frajerzy, które za sakiewkę, kurde, żetonu by się sprzedali.
Aj!
dokładnie tak, dokładnie tak, ja dokładnie to pamiętam, jak wszyscy piczowali na temat PS-a, wszyscy po prostu, jak jeden.
Masz ją, masz ją! No, no!
O, ktoś się popsuł.
No Jancio, czemu żeś się zatrzymał?
Dobrze, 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 jest, nie ma,
O Jezus!
No.
jej.
Zagraj się. Co jest?
Spalony! Spalony!
A, no tak. Spalony.
Jancio, szkoda, żeś się tu zatrzymał. Chwilę wcześniej.
Ja pierdolę, spalony?
O właśnie, to jest piękne, kurde, jak oni piczowali na temat PS-a, jaka to jest gówniana gra, a teraz wszyscy nagle, kurde, zaczęli tego PS-a nagrywać.
No, to o taki badziew w ogóle. Nagrywać, no.
Wszyscy.
Tak.
Kurde, to błazny, stado błaznów, to inaczej tego nie można
No.
No,
nazwać.
Błazny, błazny, zawsze błazny będą.
jeszcze żeby grali w to, po prostu grali, bo grali, żeby sprawdzić,
No kasa, no.
Nie, ale tylko otwierają paczki, te piłki, nie?
porównać, to spoko. No, dokładnie.
Kretyni, po prostu kretyni.
No, a
Zdjął mi z giry.
Jej.
Zdjął mi z giry.
Oni pewnie nie grają w PSA, żeby nie pokazywać, jak są słabi, no bo się założy, że ich każdy zleje.
No bo tak, bo trzeba mieć w PS-ie trochę skilla, no nie oszukujmy się, kurwa.
No właśnie.
To nie jest samograj typu FIFA.
na początku jeszcze może, ale później już nie bardzo.
Tak, no trafią na gościa, który potrafi w to grać i dostaną taki łomot, że będzie po prostu im głupio, no.
Dobrze. Aj, prawie,
Jeszcze raz mogę dograć.
Aj, jeszcze raz zabrać.
prawie. Podejdź mu, Peter, na skrzydło.
Zaraz, zaraz, nie chcę wyprzedać Michała.
Janek, dawaj, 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 dawaj. Tak.
No.
Jest!
<laughs> Pięknie, Filipos!
Ojej!
I do wody!
Stary,
Ojejku!
Ojej, pa!
drugi raz dośrodkowywałem i drugi raz bramka. Jeszcze raz ci mam pokazać, czy co? Bo nie.
No pa, dawaj, dawaj! <laughs> Przypadek dzisiaj na chyba coś się nażarł.
No, Telli.
<laughs> Czekaj, zaraz Snickersa, bo za dużo gwiazdorzy.
Dobra, dojdź do piłki. To nie dojda.
Aś.
No
Oj, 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 oj.
Ale shit, ale shit!
Jezu, gdzie obrona jest lewa?
No ej, ej, nie, no
Ja nie wierzę.
Nie wierzę, no ja po prostu w to nie wierzę, co za
na... Jest!
Czekajcie, bo jeszcze może być spalone.
gówno.
Czekajcie, bo jeszcze spalone
Nie,
No i nie będzie.
może być.
No co to
Jak
nie, nie, nie
było?
już się...
No ja was błagam.
ma, nie ma, nie ma.
Gdzie może być spalony?
No co?
Ty mi powiedz.
Nie, nie.
A to jest FIFA Starlight.
Ja. Nie no, ale wiesz, wszystko ma swoje granice.
Nie tutaj.
Wiesz co, ja ci powiem tak, ja nie robię tego, co jest popularne, tylko to, co lubię robić. Także no.
Przerzuć ją ligę. No, nie słyszysz mnie. No, kurde.
Tutaj akurat jakby.
Dawaj.
O, dobre.
Co?
Ale się zblokował.
Gdzie jest piłka? Jeszcze raz, jeszcze raz!
Masz ją, Jancio. No!
Ojej!
Jeszcze raz, karny!
<laughs> Karny!
No karny,
Karny
Dlaczego Robert?
karny! Strzelaj!
Uderz, uderz! Dony z pięty musi.
O Boże, o mój Boże!
<laughs> Nie umie inaczej.
Nie wierzę, co
Musi być
To byłem ja?
się to działo w ogóle.
pięta.
To ja wykopałem?
Ale przecież on mnie
Tak!
No.
przewrócił tam.
Co ty, Dony, piętą? Nie wykopałeś piętą.
Piętą!
Ja. Nawet nie widziałem, że ja mam piłkę, kurwa.
To nie?
No pięknie, a...
O. Dobre.
No góra, jest cała
No zagraj mu.
No i spalił.
wolna! O, o!
<laughs>
O Jezu!
Nie było spalonego, nie było.
O matko
Spalił, co to było?
O Boże!
jedyna! Cofnij!
Co za drewno!
Cofnij mi to!
No nie dali z tego replaya.
Ja myślałem, że to wrzutka była do mnie.
O mój Boże. To mój, tak, wszyscy.
Oj, spalony.
Oj, spalony.
Ale to Petera pierwszy chyba.
Aj to, i to.
A.
Nie no, remis z takimi połąkami.
Ciulami.
Nie, no luz, no ale
Ja pinkole.
Ale tam czemu kiedy nie gwizdnął karnego, to nie mam pojęcia.
słuchajcie, no. Ja robię to, co lubię, a nie po prostu to, co jest, to jest akurat popularne, no.
No bardziej kurwa nie mogę tego. Nie mogę być.
Ja do jakiegoś Omegle czy innego dziadostwa.
To czasami lubi się coś, co jest popularne, nie? No nie mylić jedno z drugim, nie?
Tak, no, ale, no dokładnie,
No.
Tak.
jasne. To Omegle to nie jest dla mnie.
Teraz popularne jest sobie... Teraz popularne jest sobie gnieść jajka w spodniach rurkach i ja to mam nie na przykład.
O, fuj.
No.
Ja ci powiem szczerze, nie zmieściłbym moich jajec, ale to zależy, no.
No ja bym w ogóle nie wcisnął tej...
No, ale nie, bo jak masz, to nie zmieścisz, no.
No dokładnie,
Ja
A bo jak masz,
zacznijmy od tego.
ci powiem, że...
no to też.
No, wystarczy mieć.
Ale stopą to wychodzi w rurkach.
Ja ci powiem, że ja bym rurek nie wcisnął nawet na takiej wysokości, moje tam udo w rurkach by mi przez łydkę nie przeszło, a to dopiero kurde.
Nie, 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 nie.
No. <laughs> A co dopiero dalej?
Tak.